Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny odcinek od kurczaka do kury. Tutaj widać, są jeszcze dwa kurczaczki. Ta kurka usiadła wczoraj, nasadziliśmy ją. I te kurczaczki teraz widać, jak już może widzicie, może urosły. Tutaj kurka siedzi z tymi. Też nie chcę już jej podnosić. Teraz już nie chcę jej podnosić, bo usiadła. A później jak ją podniosę, to wskakuje na grzędę, a te kurczaczki jeszcze niech lepiej sobie siedzą z nią, bo na grzędzie wszystkie pod nią nie wejdą. No to sobie koguciki siedzą. <laughs> Zaraz kurczaczki koło nich włożę. No tutaj widać też tamtych najmniejszych też wam na razie nie pokażę, bo też już sobie śpią. Więc może jutro też, jutro będzie odcinek, jutro zrobimy taki odcinek z kwok, że pokażemy tam kwoki niosek, kaczek i kurczaki wszystkie, bo u niosek też się wczoraj wylęgły. Więc wam jutro wszystko pokażemy. No to najwięcej to te widać jak urosły. Kogucik i kurka, fajna parka. Akurat fajnie, bo ten kogucik jest na krótkich nóżkach, bo dużo słabo się leni na takich większych nóżkach, bo trudno jest zdobyć na takich małych nóżkach. Teraz je włożę na grzędę. Zaraz włożę pod koguty. Znaczy pod koguty, pod te skrzydełka i włożę. Tak zawsze fajnie sobie śpią. Tutaj włożę je. Patrzę zawsze, czy są najedzone, ale widzę, że są najedzone. Koguciki też są najedzone. Muszę tego kurczaczka tutaj na środek włożymy. Kogucik, kurde. <laughs> Tutaj, tu jest ta czarna kwoka pod tym. A to już wiecie, że ona siedzi, tylko po prostu włożyliśmy to, bo jak białą tam włożyliśmy, to ona później na jajka nasrała i musieliśmy tak czyścić je. Oczywiście nie wodą, bo wodą wiem, że jak jest wylęk, to nie można. Tylko ścierką. No. Tutaj widać, tam któregoś wyciągnę. A będę wyciągał po jednym i będę... Tutaj widać jest niebieski kogucik. Tutaj wyciągnę to, co mamy, widać, wyciągnę kolejny. To też jest kogucik. Tu jest ogólnie 7 kogutów i 3 kurki od tej kury. Więc trochę słabo z tymi kogutami. Tu jest kogucik. Włożymy go. Tutaj widzę kolejny kogucik. Się wychyla tylko.
Albo weźmy teraz jakiegoś z dołu. O, tutaj jest jakiś. Tego właśnie nie jestem pewny, czy to jest kurka, czy kogucik. Ale chyba też kogucik. A, to nie widzicie. Chyba kogucik, tak po grzebieniu, bo ma czarny grzebień, bo tak mają te czarne dużo zazwyczaj. No, <laughs> a katara nie chcę pokazać. A jest trochę jakość jest, widzę, słaba. Nie chcę złapać jakości, ale widać taki grzebień, on dosyć duży. O, tu kolejny kogucik. Z niebieskich są trzy koguty i dwie kurki. Ale chociaż te dwie kurki są. Fajne, takie się nie boją w ogóle. Tutaj kurkę muszę wam wreszcie pokażę jakąś, bo to na pewno już na 100% jest kurka. O, tutaj nazwaliśmy ją pingwin, <laughs> bo tak wygląda. No tutaj na pewno też jest kurka. O. To jutro też będzie ten odcinek z kwok. To pokażemy wszystkie kurczaki już szabo. Tamte są te najmniejsze, co mają tydzień. Też już pokażemy je, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.